Pokój i dobro, witajcie. Dzisiaj Pan Jezus opowiada nam przypowieść o faryzeuszu i celniku. I co jest ważne, to mówi na początku, do kogo szczególnie ta przypowieść jest skierowana. Pan Jezus mówi, że ona jest szczególnie skierowana do tych, którzy ufają sobie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili. Zobaczcie, czasem jest tak, że my czujemy się lepsi od innych, czujemy się świętsi od innych i gdzieś tam w sercu pogardzamy innymi, nie szanujemy ich. Taka pycha jest w nas. Jeśli czujesz, że w sercu czasem tak jest, że czujesz się lepszy od kogoś, innym gardzisz, uważasz się, że jesteś może świętszy, to ta przypowieść jest dla ciebie. Zobaczcie, Jezus stawia dwie osoby nam dzisiaj za przykład. To są dwie osoby, które przychodzą do świątyni. Jest to faryzeusz i celnik. Faryzeusz modli się wprawdzie do Boga, ale z drugiej strony w tej modlitwie jest dużo pogardy na drugiego człowieka. Mówi, porównuje się z celnikiem i czuje się od niego lepszy. Natomiast celnik przychodzi, celnik, który był uważany w tamtych czasach za kogoś, kto rzeczywiście jest niesprawiedliwy, kto oszukuje, kto ma taką złą reputację. I zobaczcie, ten właśnie przez wszystkich oceniany jako zły, klęka z pokorą u wejścia do świątyni i modli się: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Boże, zmiłuj się nade mną. On zna prawdę o sobie, wie, że jest słaby i grzeszny i prosi Boga, żeby się nad nim zmiłował. Jezus wyciąga taki wniosek: kto odchodzi usprawiedliwiony? Kto tak naprawdę, można powiedzieć po Bożemu, jest piękniejszy, lepszy, świętszy? Właśnie ten celnik, który uznał prawdę o sobie, który przyznał się, że jest słaby, że jest grzeszny i że potrzebuje Bożej pomocy. Każdy z nas potrzebuje Bożej pomocy. Każdy z nas potrzebuje Bożej łaski. Dlatego dzisiaj jesteśmy zaproszeni, by postawić sobie pytanie, czy jestem w swoim życiu taki jak faryzeusz, który czuje się lepszy, czuje się świętszy, a innymi gardzi? Czy jest we mnie pokora celnika, który widzi, że jest czasem słaby, grzeszny i potrzebuje Bożej pomocy? Prośmy Pana Boga, prośmy Pana Jezusa, aby pokazywał nam prawdę o nas.